Małych elementów. To są też takie zamienne stopki plastikowe, one są bardziej przezroczyste. Jak się już ma swoją maszynę i się orientuje w tym, co tam w niej jest, to warto wiesz, tymi stopkami pomanewrować troszeczkę. No tutaj też. Dobrze, jest tak. Zaszyliśmy. I teraz bym proponowała, to znaczy to sobie potem już spokojnie zrobisz, jak już nie będziemy szyć. Bo jak tu pociągniesz i weźmiesz jakąś szpilką czy igłą, to jesteś w stanie tą górną nitkę przebrać na drugą stronę, widzisz? I w tym momencie góra będzie bardzo ładna, a tutaj te nitki możesz zabezpieczyć w ten sposób, że je po prostu związać, a potem obciąć, ale nie tak zupełnie przy supełku, tylko tak z dwa milimetry, z trzy milimetry im zostawić. To będzie pod spodem, nie będzie widać, a będzie po prostu wiadomo, że, yy, że to jest zabezpieczone i że to jest już jakoś tam odporne na wyprucie. I tak samo, to znaczy no tutaj to wręcz można, no to, poradzisz sobie, dasz sobie radę sama. To co, bierzemy jakiś następny element z tego twojego? No wiesz, twoje ręczne szycie wygląda chyba ładniej, ale myślę, że może być i tak, i tak.
Tak.
To dawaj następny.